Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski, zapraszamy. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. W tak ważnym meczu spodziewamy się, że emocje sięgną zenitu.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Frenkie. A oto wyjściowa jedenastka gospodarzy na dziś. W bramce Marc-André ter Stegen. W defensywie José María Jiménez wystąpi razem z Andreasem Christensenem. Frenkie de Jong oraz Luka Modric zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. O, ma teraz autostradę do bramki. Uwaga, dalej groźnie. A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna, proszę Państwa.
No i widzimy, jak szybko dobija piłkę po tym, gdy odbiła się od bramki. To wymagało dobrej świadomości sytuacji.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Frattesi. Dani Olmo. Olmo. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Próba odbioru i przerwany atak. Z piłką Robert Lewandowski. Piłkę przejęli rywale. Frattesi. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Słupek! Piłka wciąż w boisku! Dośrodkowanie spokojnie wyłapuje teraz bramkarz.
Gdyby to wpadło, mogło już być po meczu. Na szczęście dla drużyny broniącej się w tej sytuacji konstrukcja bramki okazała się sprzymierzeńcem.
Świetnie go teraz wypuścił. Dopadł do tej piłki, naprawdę groźnie. I bramkarz wybił piłkę, nie ma niebezpieczeństwa. Ake.
Jest komu podać. Teraz Frattesi. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Centra w pole karne. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu. Robert Lewandowski. Szansa Lewandowskiego. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Y gol de los de casa.
No to mamy dwa do zera.
Estalla la grada. Con el once, Ferran Torres.
Rachel Kundananji. Frattesi. Gyökeres. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Trzeba było nie kombinować. Posyła piłkę w pole karne Takefusa Kubo. Pewna interwencja, już po zagrożeniu. Udane wejście w przeciwnika. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Zagrywa w pole karne. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Gol, gol, gol.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik, a to dopiero pierwsza połowa.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los vuestros! Con el once, Ferran Torres.
Rachel Kundananji. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Przejęcie piłki. Tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Ona Batie. Gyökeres. Odzyskana piłka. Dobre zachowanie. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Sędzia stosuje korzyść. Yamal. Teraz przestrzeń na skrzydle. Może to wykorzystać. Doskonała piłka za obronę. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
Y gol de los de casa.
Mamy już zatem cztery do zera.
¡Estalla la grada! Con el nueve, Robert Lewandowski.
Z piłką Pedri. Yamal. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. Obrona przysnęła, a to będzie groźna sytuacja. Gol! Gol! Ależ strzał! Piłkarska poezja! Mamy trafienie z woleja, proszę Państwa! Co za bomba! Nie do obrony!
¡Gol, gol, gol!
Powiększają przewagę pięć do zera.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros!
Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć.
Con el veintiuno, Frenkie de Jong.
Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja i tyle. Yamal. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Teraz ze skrzydła do środka. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. To podanie powinno znaleźć partnera. Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Se han encontrado unas llaves con un abrebotellas dorado de llavero en la entrada del sector tres.
A więc pogrom sześć do zera.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Solanke. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Teraz może być groźnie. Uniemożliwia strzał. No, zdrowo to teraz przerzucił nad bramką.
Gdyby to był mecz futbolu amerykańskiego, to dostałby za to punkty. Dopóki gra w piłkę nożną, niech lepiej mierzy pod poprzeczkę.
Christensen. Andreas Christensen. Z piłką Pedri. Robert Lewandowski. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Delikatny lob. Prawie mu się powiodło.
Movimiento en el banquillo visitante. Va a producirse una sustitución.
Sprytnie to wymyślił i naprawdę musi teraz żałować, że ostatecznie piłka nie wpadła do siatki.
Sale de la cancha con el siete, Dani Olmo.
Entrará en el terreno de juego con el diecisiete.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję. Strzał z wolnego w mur. Yamal. Do końca zostało już tylko pięć minut. Wjeżdża jak w masło. Ależ bomba! Poprzeczka, ale co będzie dalej? Sporo szczęścia teraz, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
Piłka uderza w obramowanie bramki, a potem dobry refleks i ląduje w rękawicach. Mogło się to skończyć dużo gorzej.
Z piłką Pedri. Czyli już! Sędzia gwiżdże ostatni raz, proszę Państwa. Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.